Piotr Dobrowolski, absolwent kierunku ekonomia, biznes międzynarodowy, specjalizacja. Uczelnię zakończyłem nauczanie tutaj w 2014 roku.
Kamil Ruszała, studiowałem ekonomię i skończyłem, prawda, studia w 2017 roku.
Jak sam nasz przykład wskazuje, nie jest prawdą, że pierwszy milion trzeba ukraść. Trzeba po prostu wymyślić coś innowacyjnego, za co rynek będzie w stanie później docelowo zapłacić określone kwoty pieniędzy.
Jak można zarabiać na giełdzie bez ryzyka? Wyobraźmy sobie sytuację, że mamy w Tokio, że możemy kupić dolara w Tokio po 3 zł, ale w tej samej sekundzie ktoś w Nowym Jorku czy może w Warszawie chce go od nas odkupić za 3 zł i 10 groszy. No, w takiej transakcji, prawda, nie można stracić pieniędzy, więc gdzie jest haczyk? Haczyk jest w tym, że wiele osób widzi taką transakcję i wiele osób chciałoby mieć taki darmowy zysk. Więc startują do wyścigu, kto pierwszy ją wykona. No i tu wchodzi tak naprawdę bardzo złożony wyścig technologiczny z zakresu przesyłu informacji, optymalizacji danych, big data, który właśnie ma umożliwić uzyskiwanie takiego zysku bez ryzyka. My jako młody startup, młodzi studenci wiedzieliśmy, że nie jesteśmy w stanie wygrać w takim wyścigu, prawda, który nierzadko kosztuje setki milionów dolarów. Dlatego zaczęliśmy eksperymentować właśnie z całą tą mechaniką, zaczęliśmy ją rozkładać na części pierwsze, odkrywać poszczególne elementy całego tego układu, no i prawda, eksperymentować z nimi. Właśnie dzięki procesom gałązkowym potrafiliśmy je połączyć w taki sposób, aby osoba, która chce osiągać taki zysk właśnie bez ryzyka, żeby ten ciężar czasu, który musi ponieść, ten koszt tego czasu, żeby można by go było w pewien sposób trochę zniwelować właśnie poprzez wykorzystanie bardziej złożonej matematyki w tym prostym systemie. Finanse mają to do siebie, że każda ich kategoria, czy to nieruchomości, prawda, czy lokaty bankowe, mają pewne elementy wspólne, na których można pracować i tak postawione badania, to co my robimy, może odnaleźć się w bardzo wielu dziedzinach finansy, no i w tym naszym koniku, czyli rynkach finansowych. Odkryliśmy, prawda, że odpowiednio rozpisując coś takiego jak transakcja finansowa, prawda, czyli przepływ ryzyka w takiej transakcji, czyli to, gdzie klient ponosi ryzyko, w jakich okolicznościach i dlaczego je ponosi, no i elementy, które wpływają na to ryzyko, to dzięki profesorowi, z którym współpracujemy, odkryliśmy, że Można to obliczać przy zastosowaniu procesów gałązkowych. To jest właśnie ten element związany z fizyką nuklearną, ale też genetyką. Jest to, prawda, proces, odnajduje się w wielu różnych branżach.
Sytuacja była dość ciekawa, ponieważ zostałem tak jakby wydelegowany tutaj jako wyróżniający się w jakiś sposób student, jeżeli chodzi o rynki kapitałowe, finansowe, do dowodzenia grupą, która miała wystartować w konkursie inwestycyjnym Rotmana w 2014 roku w Toronto. I tutaj powiedzmy, że z Kamilem poznaliśmy się jako studenci. On był powiedzmy członkiem mojego koła naukowego, którego ja byłem prezesem, koło naukowe bankowości, już nieistniejące, tam połączone z Flow. No i powiedzmy w toku wspólnych rozmów, badań i tak dalej, bo to też była praca wielomiesięczna, zanim tam pojechaliśmy, udało nam się zwyciężyć między innymi z MIT, słynnym amerykańskim, Akademią Wojskową Stanów Zjednoczonych czy Uniwersytetem Stanforda. No postanowiliśmy to przekuć w realny biznes. Wiadomo, troszeczkę lat później. No jesteśmy w tym momencie z przyznaną tutaj dotacją z PARP-u na kwotę 1 000 000 złotych. Znajomości poczynione tutaj na studiach, jakie one by nie były, myślę, że są kluczowe w kontekście późniejszego rozwoju kariery zawodowej. Zajęcia, odpowiedni ludzie, też wynik, który osiągnęliśmy na konkursie, nam bardzo, bardzo tutaj wydatnie pomógł. Ale koniec końców nawet po dziś dzień znajdujemy pomoc, czy to mentoringową, czy już realne wsparcie jako w nawiązywaniu kolejnych kontaktów <laughs> właśnie w absolwentach WSIiZ-u między innymi. Tutaj oprócz Mateusza Tułeckiego jest jeszcze dwie osoby, które faktycznie nam bardzo pomagają, ale tutaj może niekoniecznie sobie te osoby takie by życzą z imienia i nazwiska ich wymieniania, ale no naprawdę są to kontakty, które bardzo wydatnie nam pomogły i wydaje mi się, że kwestią, dlaczego właśnie na WSIiZ-ie takie rzeczy się dzieją, jest to, że w jakiś sposób ta uczelnia nie zamyka w takich sztywnych ramach tych studentów. Pozwala się rozwijać, można powiedzieć tak szerzej troszeczkę. Jest faktycznie nastawiona na bardziej praktyczne nauczanie, ale też na niezabijanie takiej wewnętrznej ciekawości i tego czynnika sprawdzam.
Dokładnie, jeśli mówi się, że studia są jak szwedzki stół, no to na WSIiZ-ie ten stół jest bardzo bogaty, tylko trzeba chcieć, bo też zawsze spotykaliśmy się z pomocą na przykład kadr dydaktycznych. Jak pamiętam, że gdy miałem pytanie, prawda, do któregoś z wykładowców, nikt mnie tutaj nigdy nie zbył i to dobrze zapamiętałem.
Pomysł, żeby był w jakiś sposób realny, wykonalny, tutaj udało się, złożyło się w taki sposób, że faktycznie okazało się, że to nasze rozwiązanie jest innowacją na skalę całego globu, że w żadnych publikacjach akademickich Nie ma nawet wzmianki po prostu o metodologii, którą my stosujemy. To też jest dla nas też bardzo ważny wyznacznik, ale też myślę, że przez te wszystkie lata, ponieważ no pamiętajmy, że mija 6 lat w tym momencie od pamiętnego konkursu w Kanadzie, jest to pewnego rodzaju determinacja i nieustępliwość. To, co wtedy zobaczyliśmy, to, co wtedy poczuliśmy, w jaki sposób, jak chcemy poprowadzić swoje życie i właśnie powiedzenie tego tytułowego sprawdzam.
Dokładnie, tym bardziej, że no, giełda, rynki finansowe, handel na giełdzie, ogólnie finanse to też ma swój, prawda, ciężar gatunkowy, jeżeli myślimy o robieniu, prawda, jakiejś innowacji w tym aspekcie, więc tutaj no, też ten upór, bo spotykało się to, prawda, spotykaliśmy się, prawda, też z różnym odbiorem, ale z roku na rok, z każdym coraz lepszym wynikiem, prawda, no, to nastawienie się zmieniało.
Też warto wspomnieć o tym, że w momencie, kiedy rozpoczynaliśmy tak jakby ten projekt, zjawisko handlu wysokich częstotliwości było praktycznie nieobecne w mediach. To było coś, co dokonywały powiedzmy albo duże banki, albo specjalne dedykowane fundusze, ale które nie wychylały się za bardzo z publikacją tych wyników. I dopiero w miarę rozwoju tej świadomości, nawet w obrębie sektora bankowego, że coś takiego istnieje, że coś takiego pozwala na osiąganie tych stóp zwrotu w wysokości kilkudziesięciu, nawet czasem kilkuset procent w skali roku, że to jest faktycznie realne, wykonalne i takie fundusze to robią.